Zurich na linii, panie prezesie.
Zürich? Ja? Ja? Das ist Warschau.
Ciszej!
Bitte, bitte.
Jest piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Przybyłem po bardzo męczącej trasie do Zurichu. Jest godzina w pół do czwartej. I gdzieś tak w pół do czwartej wyjechałem. Czyli przybycie zajęło mi całą dobę. Raz, że były korki, dwa, że trochę spałem po trasie, bo mnie zmogło. A to, co pokazuję tutaj, to jest jezioro Zurychskie. Taki pewien znajomy zasugerował mi, że powinienem więcej krajobrazów pokazywać, bo ty się już do tych widoków przyzwyczaiłeś, a dla Polaka to będzie ciekawe. No więc pokazuję jezioro Zurychskie. Tutaj pływają statki, w lecie toczy się życie nocno-towarzyskie. No a teraz nic się nie toczy, bo jest zimno. Policja, o, wypłynęła tam na jezioro. Co tam w Polsce słychać? No w Polsce podrożało. Podrożało. Policja wypłynęła, gdzieś tam sobie płyną. Radar będą łapać. <laughs> W Polsce podrożało. Co podrożało najwięcej? Najwięcej podrożały usługi i gastronomia. sto procent. <clears throat> Nie wiem dlaczego, nie wiem jak to możliwe, ale tak się stało. Pizzerie się zamykają. Ja oczywiście, jak jestem sam, to korzystam z różnych takich barów, restauracji i tak dalej. Więc dla mnie jest istotne, ile to kosztuje.
Jak w tamtym roku płaciłem takiej, takiej jadłodajni, gdzie są takie obiady domowe, nie? Tak płaciłem trzynaście złotych, najpierw było dwanaście, później trzynaście, to teraz jest dwadzieścia trzy. Gdzieś tam widziałem jeszcze <laughs> po drodze, jak jechałem w innej restauracji, dwadzieścia dwa było, ale nie wiem, co za te dwadzieścia dwa jest, bo tam nie wszedłem. A tak to schabowy czterdzieści złotych. Ja tego nie rozumiem. Jak kilo schabu kosztuje dwadzieścia pięć, a myślę, że można i taniej kupić. I to z kilograma schabu już robi przynajmniej pięć schabowych. To dlaczego jeden schabowy kosztuje czterdzieści złotych? Nie wiem. Tak energia podrożała, koszty pracownicy nieprawdopodobne. Ale muszę szybko przebiec, bo coś jedzie. Zaraz będę opowiadał dalej, tylko wsiądę do samochodu. Temperatura siedem stopni, także ani ciepło, ani zimno. O tak sobie. O proszę, jak jestem napchany, aż koło z tyłu siadło. O, jedziemy dalej. Auto naprawione. Stało u mechanika miesiąc. <laughs> Nie powiem, ile zapłaciłem, ale usługi podrożały, tak jak <laughs> mówiłem. No ale jest naprawione, no dobra, no. Może się nie zepsuje. Może to się nie zepsuje, może coś innego. Więc tak jak mówiłem, no gastronomia, pizzerie się likwidują w Krośnie. Nie no, no jak wiadomo, no w moim mieście, tam gdzie ja mieszkam, w Krośnie, pizzerii jest za dużo jak na takie miasto, bo miasto pięćdziesięciotysięczne, a pizzerii chyba ze trzydzieści było. Także niektóre się polikwidowały i to tak się likwidowały, że e, dwa dni temu, a tu nie wolno jechać, ja tu jadę. I to tak się likwidowały, że Dwa tygodnie temu, dwa dni temu jeszcze była, bo jest taki spis, nie? Oczywiście to nie ma wszystkich pizzerii na tej stronie internetowej, ale jest taki spis pizzerii, nie?
Na końcu drogi skręć w prawo.
Że jak chce się... Jak ja tu mam jechać? Jak to jest porobione? Że jak chce się zadzwonić po pizzę, to wchodzisz na tą stronę i tam wszystkie są dane podane, nie? Więc dwa dni temu jeszcze pizzeria była, wchodzę za dwa dni, już jej nie ma. Także kilka się już zlikwidowało, w tym ta, tu w której ja kupowałem, bo uważałem, że tam jest najlepsza pizza w mieście. Pod tym adresem jest jakiś jeszcze bar, restauracja czy coś, ale no ale nie wiem, czy się właściciel, czy się właściciel zmienił, no jak się zmienił właściciel, jeśli się zmienił kucharz, to może być to może być placek po krośnieńsku, a nie pizza. Bo większość tych pizz, które tam u nas sprzedają, to są placki po krośnieńsku. Z pizzą to nie ma nic wspólnego. Ale niektórzy takie coś lubią, nie? No w sklepach, no to jak to w sklepach, no to każdy przecież chyba był na święta, to nie ma tam co opowiadać, no. Olej <laughs> podrożał dużo, jajka podrożały dużo, niektóre rzeczy tak niezauważalnie, no. Wszystko zależy od tego, kto ma jaki koszyk zakupowy. Ja miałem w tym roku taki koszyk zakupowy, że uważam, że po sto procent wszystko poszło do góry. No przyjechałem niby do pracy. Odkąd zacząłem w tej firmie pracować, czyli od czterech miesięcy, to cały czas się przewijał temat, że, że na, na festa i na festa mnie przyjmują. No i kiedy odjeżdżałem z pracy, to tak jak opowiadałem na wcześniejszym filmie, szef pytał, czy nie mógłbym wcześniej przyjechać do pracy, bo dużo pracy jest. Ja powiedziałem, że nie mogę. No i, i tak się rozstaliśmy. I tak to trwało. Zero y, jakiejś informacji od strony szefa, chociaż wziął ode mnie maila, telefon i umówiliśmy się, że on mi wcześniej przyśle umowę, ja sobie ją przeczytam. No i jak będzie mi pasowało, to, to podpiszemy.
No i w piątek miałem już wyjeżdżać, bo sobie myślę, no tam pojadę dzień wcześniej, nie, żeby odpocząć, bo to mnie ta, ta trasa męczy. W piątek miałem wyjeżdżać, a w czwartek przed południem przychodzi mail od szefa, że jemu jest bardzo przykro, ale kilku zleceń nie dostali, na które liczyli, no i że on mi nie może dać teraz umowy na festa. W ogóle pracy dla mnie nie ma. Że oni pozostaną przy tym składzie, przy jakim są.
Trzymaj się lewej.
I żebym przyjechał narzędzia <laughs> oddać. Tak, tak. Także nie można być niczego pewnym na sto procent, bo jak to mawia mój kolega, sytuacja w Szwajcarii zmienia się dynamicznie. No więc jutro, aha, no i co się stało dalej, nie?
Za pięćset metrów trzymaj się lewej.
Co się stało dalej? No to dalej zadzwoniłem do mojej agencji i mówię w agencji, że ja w poniedziałek miałem iść do pracy po urlopie, a dzisiaj dostałem w, czyli w czwartek informację, że pracy dla mnie nie ma. No a ten z agencji, a ten z agencji mówi, no ale, no ale to, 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 to Tomasz, to ty już u nas nie pracujesz, no bo szef jeszcze, jeszcze w grudniu ciebie wymeldował i powiedział, że ty teraz masz umowę na festa. Ja mówię, no taki był plan, tak miało być. Ale plan się widać zmienił, bo dzisiaj mi napisał, że nie ma roboty dla mnie, ani na festa, ani na temporera, w ogóle żadnej. No to on zdziwiony. Eee, I mówi mi, że on tam zadzwoni się zapytać. No ale widać nie dzwonił, nie pytał się. Tylko mi dzwoni za chwilę, że jest inna firma, inna firma jest z Berna, co szukają ludzi na festa. To ja cię podam. Ja mówię, no ale... <laughs> No ale to przecież oni mnie nie znają. To nic, to nic. On zadzwoni do tej firmy, co teraz pracowałeś, tam cię dadzą dobre świadectwo, że ty byłeś dobrym pracownikiem i tam ci cię wezmą. Za godzinę, za godzinę ktoś do ciebie zadzwoni. <laughs> Oczywiście nikt za godzinę do mnie nie zadzwonił.
E, natomiast zadzwonił ten z agencji na drugi dzień i mówi, że tamta praca jest od lutego dopiero. A, a teraz te dwa tygodnie do, do lutego to byś pojechał do takiej roboty gdzieś tam pod Zurichem. Ja mówię, no ale skąd wiadomo, że jest od lutego? Przecież do mnie nikt nie dzwonił. O nie, oni cię chcą, oni tam dzwonili do tej firmy, gdzie pracowałeś wcześniej, oni cię chcą. No. To jest takie, to jest takie właśnie gadanie agencji, nie? Tak, tak, nigdzie do żadnej innej agencji nie idź, nic innego nie szukaj, my ci tu wszystko załatwimy. Co mnie chcą? Już ani mnie szef na oczy nie widział. Pojadę tam, dzień mogę pracować. Mogę pracować i rok, ale mogę pracować dzień. Wszystko zależy od tego, jaka tam będzie sytuacja, czego oni oczekują. Co to za człowiek jest. No to od wielu czynników zależy. Ja mówię, no a tamta praca, tam gdzieś pod Zurichem, co to ma być na to dwa tygodnie, to na pewno? I ja już tam dzwonię, ja już tam dzwonię, mówi do mnie, zaraz ci odpowiem. Za godzinę ja dzisiaj do ciebie zadzwonię. Ja dzisiaj, ja dzisiaj będziesz miał odpowiedź. Czyli w piątek. No, dzisiaj jest niedziela i żadnej odpowiedzi nie, <laughs> żadnej odpowiedzi nie ma. Także tak, gdybym wiedział w grudniu, jak wyjeżdżałem stąd, że z tej pracy nici, to po pierwsze primo
Zbliżasz się do skrętu w prawo.
rozliczyłbym się z firmą, zabrałbym wszystkie swoje rzeczy yy, i pojechał do Polski. A po drugie, primo ultimo, nie płaciłbym za styczeń za mieszkanie. No a tak zapłaciłem, no bo jeszcze na dwa tygodnie w styczniu potrzebuję. A teraz się okazuje, że niepotrzebnie zapłaciłem, bo nie potrzebuję, to raz. A dwa, muszę tu jeszcze przyjechać, zamiast siedzieć w domu, to muszę tu przyjechać, bo się muszę z firmą z narzędzi rozliczyć, bo mam wiertarki, to szlifierki, to takie różne klucze, to wszystko muszę oddać. No i, no i taka dupa jest.
A Pan Bóg? Co na to Pan Bóg?
Powiem tak, no, męczą mnie trochę te wyjazdy i nie powiem. Nie, jak już tu przyjadę i siedzę w jednym miejscu, to jest dobre, ale jak tak trzeba ciągle zmieniać, no, no troszkę mi to, troszkę mi się to nie podoba, męczy mnie.
I tak w tamtym roku zacząłem oglądać takie różne e, filmy, czy czytać materiały na temat, na temat franczyzy. To sobie pomyślałem, że może by jakąś budkę z kebabem otworzyć, albo dwie, może pizzerię nawet gdzieś by otworzyć. Może by się udało. No ale teraz, biorąc pod uwagę, że pizzerie się zamykają,
Za czterysta metrów trzymaj się lewej.
bary się zamykają, ee, no to cały plan w pizdu. Cały misterny plan w pizdu.
No człowiek se marzy, żeby, żeby poszedł na takie stanowisko, żeby, proszę pana, był na tym stanowisku odpowiedzialnym. To by dla mnie było bardzo przyjemnie.
Tak więc dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to poproszę łapka do góry. Eee, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tylko trzeba, na, pierwszy raz to mówię, trzeba nacisnąć subskrybuj i później wyskoczy taki dzwoneczek u góry i ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. No i oczywiście zapraszam do komentowania moich filmów.
Trzymaj się lewej.
I bracia ruszyli ku swojej następnej przygodzie.
No, jeśli pan chce się naprawdę zmienić, to ma pan tylko dwie drogi. Albo zmienić stosunek do życia, zachowując tę samą pracę, albo tak jak ja, zmieniać pracę. A pan wie, ile razy ja zmieniam pracę, co? Zachowując ten sam stosunek do życia.